Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiejszy odcinek będzie typowo ogrodowy, więc jeżeli kogoś temat ogrodów nie interesuje, to polecam wyłączyć. A pokażę Wam, od czego zaczniemy. Więc tak, tutaj jeszcze parę dni temu, tak mniej więcej do granicy, jak jest kompostownik, rosły krzaki, te krzaki wszystkie wycięłem i leżą tutaj na kubkach. Trzeba je teraz wywieźć, bo za 2 tygodnie bodajże będą zamawiali maszynę, która to wszystko zniszczy. Problem z tymi krzakami polega na tym, że one mają bardzo, ale to bardzo ostre kolce i nie ma szans w ogóle, żeby, nie wiem, czy to wyostrzy, żeby normalnymi rękawicami to w ogóle nosić. Mam takie specjalne rękawice ze skóry i tylko one dają radę, więc zabieram się najpierw za wywiezienie tego, a później będziemy wycinać wszystko to, co jest z tyłu. No może nie wszystko, ale zrobić tam przejście. A tak wyglądają te rękawice. One trochę mi się kojarzą, jak kiedyś były te takie skórzane rękawice w baseball się grało. I takie stare te rękawice z lat chyba 20. To tam mniej więcej też tak wygląda. Ale jest fajna, jest gruba skóra. No ale one już też pomalutku widać, że już swój koniec będą miały. Więc tylko tymi rękawicami da radę to wywozić. Nic, ja zabieram się za wywożenie, muszę taczkę przerzucić za płot i jazda. A tak wygląda miejscówka, gdzie składujemy wszyscy z ogrodów tutaj całą zieleninę. Tu jeszcze za bramą jest taki kopiec. Więc jest już tego trochę, a tu jeszcze chyba z 2 tygodnie, więc na pewno każdy coś od siebie dorzuci. No i git. Wszystko, co było u mnie na działce, zwiezione. Teraz idziemy wycinać za działką. Zobaczymy, jak to będzie szło. Szybki serwis piły zakończony. Nowe ostrze, nowa prowadnica, w zeszłym roku wymieniona. Ta piła jest ze mną już, nie wiem, 7 lat na pewno. Ja ją kupiłem jako używaną, więc nie wiem, ile lat może mieć, ale myślę, że koło 10. I jak dotąd przez 7 lat mnie jeszcze nie zawiodła. Będziemy ją teraz odpalać. Zobaczymy, czy i tym razem nie zawiedzie.
No i bryka! No i teraz tak, to ustrojstwo całe chcę wyciąć, aż dotąd. Ale obawiam się, że to runie mi albo tu, albo tu. A ja jestem sam. I to może być problematyczne. Ale zaraz będziemy próbować coś zaradzić. Obecnie przebywam tutaj, w buszu. Wycinam to, co musi zostać wycięte. No, pełno suchych wisiało, chorych drzew. To wycinam, ale znalazłem tutaj coś ciekawego. Znaczy ciekawego, czy ciekawego, to nie wiem, ale wcześniej tego tu nie widziałem chyba. Nie wydaje mi się. Co to jest? Kask! Kask, niemiecki kask. <laughs> Nie. To jakieś palenisko chyba było. Albo? Palenisko. Stare palenisko, podejrzewam, że po starych jeszcze tutaj właścicielach. No a przy okazji tego, że robię porządek z tyłu, to stwierdziłem, że sobie zresztą jak co roku natnę trochę klocków i będzie na ognisko. Tutaj mam trochę już przygotowane. Muszę tylko teraz tutaj zbudować taki jakiś, nie wiem, jakąś taką konstrukcję, żeby to drewno na tym układać, żeby na ziemi nie leżało, bo będzie gniło od ziemi, bo to strasznie mokro jest. No i tak po 2 godzinach roboty, łącznie z tym wynoszeniem tego wszystkiego, no już tyle powycinałem. Jest już przejście. Wiadomo, tu trzeba jeszcze wszystko odchwaścić, żeby ten bluszcz nie rósł, ale z tym to jest walka z wiatrakami. Ale jeszcze trochę wycinania przede mną, bo chcę tamte dwa drzewa wyciąć. Zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. No i teraz mam dylemat. Tego badyla, którego tu widzicie między żywopłotem a szklarnią, chcę położyć. On jest dość długi. I teraz pytanie, czy ja go położę tu pomiędzy szklarnią a domkiem, żeby nic nie uszkodzić. Ale jak to mówią, ryzyk fizyk. Kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. Tniemy, zobaczymy, co będzie. Będziecie świadkami albo wielkiego sukcesu, albo wielkiej katastrofy. Bezpieczeństwo przede wszystkim.
No i mamy grande katastrofę. Niestety zaklinował mi się nóż. Ostrze, znaczy się z prowadnicą, musiałem zdemontować piłę, resztę ciachnę ręcznie z drugiej strony, no tak, żeby piły nie uszkodzić. Kolejny sukces. Nie powiem, że nie bez problemów, ale jest. Leży. I to można powiedzieć nie uszkodziło nic. No szklarnia, tą szklarnią się nie przejmuję, bo szklarnia to jest i tak dziadostwo. Leży. Teraz trzeba pociąć i wypieprzyć. No, przyznam się szczerze, że nie był to najmądrzejszy pomysł, żeby to ciąć samemu tam u góry, no ale ucięłem. Spadło tak, powiedzmy w miarę, te badylki cienkie to tam żadnej szkody mi na dachu nie zrobią. To trzeba teraz pociąć wszystko, wypieprzyć i na koniec dzisiaj pokażę wam, jak to wszystko ogarnę, jak to mniej więcej wyszło, ale to najpierw muszę ogarnąć. Zobaczcie, jesień idzie, właściwie już jest. I co się dzieje? Te już szukają schronienia. Są biedronki takie blade? Czy to są te takie, co są szkodnikami? Wszędzie pełno tego.
No, jeden ślimak. Ale tak to tu wszystko lata. Krzoki ogarnięte. Piła ogarnięta, wyczyszczona. Tutaj by się przydało trochę gruntowniej to zrobić, ale to wszystko to, co sterczało. Kurde, no obłazi mnie to normalnie wszystko. Powywalałem, a jeszcze jedno cięcie mnie czeka w tym roku, więc później to zrobię kompleksowo. No tutaj jest czyściutko. Idę wam pokazać, jak to z tyłu wygląda. Tak to tutaj wygląda. Tutaj tylko kilka powycinanych. Kilka dużych, kilka małych, fajnie odsłonięte. Ach. Tutaj tył. Przejście wygląda tak, jest dotąd zrobione. A resztę to będę musiał zrobić w inny dzień. Bo to jak widzicie wszystko jest tym bluszczem zarośnięte, ale i tak to już dużo lepiej wygląda niż wyglądało. I tyle. To będzie na dzisiaj koniec. I w tym filmie też raczej będzie koniec. Ja was serdecznie pozdrawiam. Trzymajcie się. Hej.